Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na planszy. Dzisiaj będziemy mówić o grze Zaginiona Ekspedycja, która została wydana przez All in Games. E, gra, która jest skierowana głównie do gry solo, ale
Ma też różne inne możliwości.
wariacje jakieś takie, tak? I o grze solo nie będę mówić solo, tylko w trójkę, czyli
O, goddammit, ciuniek.
Ink.
<laughs> i widzisz. No nie, bo ostatnio był... Os...
Nawet, nawet mnie ten suchar wziął z zaskoczenia.
<laughs> Ostatnio był odcinek, jeden z ostatnich odcinków był solo, to słabo się nagrywa solo. Ktoś mi napisał w komentarzu, że się nie śmieje.
Właśnie, że się nie śmiałeś przez cały odcinek, no ale to w sumie dość zdrowe, że jak siedzisz sam, to się nie, nie, nie śmiejesz do tego, co mówisz.
No, no, chyba, no to w sumie tak.
Jest to jakaś, jakaś resztka zdrowia psychicznego.
Tak, bo potem zamknęliby mnie w Pasikurowicach, nie? Na przykład w tym, w jakimś od, od, odmętach.
O, widzę, że Wiciarz ma dzisiaj.
Dobra, lecimy. E, gra Zaginiona Ekspedycja.
Jest to gra, w której jak w niejednej grze ostatnio idziemy do Eldorado.
Przez jakąś dżunglę.
Bo ogólnie chyba do Eldorado tak by design się chodzi przez dżunglę.
Nie, ale klimatycznie. Klimatycznie yy, gra jakby polega na czym? Że jesteśmy wyprawą, wyprawa sobie idzie przez dżunglę, do tego zmierza do tego Eldorado, a tam się zdarzają rzeczy.
I jak to, jak to w dżungli bywa, dzieją się rzeczy, które nam przeszkadzają przeważnie, a czy nie tylko w podróży do tego Eldorado.
Klimatycznie przede wszystkim autor pan Peer Sylvester przeczytał sobie książkę o zaginionym mieście Z, którą też przeczytał
Nie ryzykowałbym z mówieniem per. Być może to jest jakieś coś innego i za chwilę dowiesz się, że mówisz to źle.
Pier?
<laughs> Ja nawet nie wiem, jak to jest. To nie jest Pierre, jakiś Pierre. No dziwne to jest imię.
To jest, to jest chyba Niemiec, więc zakładam, że P R.
No dobra, spoko, no przepraszam.
Yy, I przeczytał sobie książkę o zaginionym mieście Z, którą też przeczytał Ignacy Trzewiczek ostatnio i będzie robił Robinson, znaczy już robi Robinsona o tym samym. I stwierdził, że no, zrobimy sobie prostą karciankę o prowadzeniu ekspedycji przez taką dżunglę i żeby ona była jako tako klimatowa. Żeby ona była jednocześnie sucha o zarządzaniu zasobami, ale i klimatowa.
Właśnie chciałem powiedzieć, że jak na grę, która jest właśnie tym, że idziemy przez dżunglę i przeżywamy przygody i to jest na kartach, to tak jakby te przygody owszem są i te karty, w pe- tak jakby to, co karty robią, w pewien sposób reprezentuje yy, temat karty, czy tytuł karty, czy to, co jest na niej narysowane, ale z drugiej strony jest to suche jak...
No i jest to taki poziom abstrakcji, że no nie broni się to samo klimatowo.
jak... Znaczy, chodzi o to właśnie, że to nie jest tak, że to jest... Na szczęście to nie jest taka abstrakcja, że to nie ma sensu, tylko sam sobie muszę wytłumaczyć, jak te ikonki narysowane na karcie...
Co, co oznaczają?
Tak jest, więc no...
Bo na przykład masz ikonkę liścia odpowiedzialną za skill przetrwania i sam kontekstowo musisz sobie wytłumaczyć, ok, to w tym wypadku to będzie oznaczało to, a w tym co innego.
No ja mam, ja mam inne zdanie niż wy.
Tak, a paradoksalnie... Paradoksalnie, jak się chociaż odrobinkę patrzy, co na tych kartach jest narysowane i co, co, co one reprezentują, to to ich działanie często ma sens i Jeżeli się wykaże odrobinę, minimum przynajmniej chęci, to można sobie jakąś historyjkę do tego układać.
Tak, znaczy on, i to układa się całkiem łatwo. To nie, to właśnie, chęci przynajmniej odrobinę. To nie, nie musisz wpakować w, w to naprawdę dużo samozaparcia, że ja chcę zobaczyć, że tutaj ta historia, którą sobie układam, ma sens.
No tak, no bo w ten sposób to można z każdej gry zrobić.
Tylko jest tutaj to raczej łatwe.
Ja mam całkowicie inne zdanie. Ja uważam, że z mega tona to jest klimatu. Naprawdę. To jest, to jest tak dobrze sklimatowana gra, że jak się ją właśnie oderwie od tego, że to jest zamiana jednych surowców w drugie surowce i, i inne tam rzeczy, to spoko, to faktycznie można, tego, można się od tego oderwać. Ale moim zdaniem pomysł, idę przez dżunglę, w dżungli, wszystko co tam się dzieje na tych kartach dzieje się w dżungli. W każdym filmie, w jakimś przygodowym, wszystkie te rzeczy się wydarzają. W każdej książce węże, anakondy, pekari, nie wiem, jakieś zatrute tubylcy i tak dalej, i tak dalej.
Węże, burze, tubylcy.
Wszystko się zdarza. Jest ta gra narysowana w sposób przekozacki. Jakiś gościu, który nazywa się Ewing, narysował tę grę i ona jest przekozacko narysowana. Zresztą yy...
Wiesz, mi chodzi z tą abstrakcyjnością o to, że tak jakby w grze takiej full przygodowej nie mógłbyś ominąć tej warstwy fabularnej. Tutaj da się patrzeć tylko na ikonki.
no da się, ale zawsze, ale, ale właśnie, ale właśnie,
A na tych kartach funkcjonalnie nie ma nic poza ikonkami, więc można by ją tak, wiesz, a, plus jedno mięso, minus jeden życia, plus jedno mięso, minus jeden życia.
no oczywiście, że tak. Ale, ale przyznacie rację na pewno, że na tle innych tego typu grach, bo to jest gra kooperacyjna, tak, czy wariant solo, znaczy gra solo z wariantem de facto kooperacyjnym, to mało jest gier, które tak dobrze są tematyczne. Mamy Pandemika, który jest świetny tematycznie, ale mamy też kupę gier, zresztą niedawno graliśmy jakieś kooperacje, które się klimatem nie bronią za bardzo, a ta się mimo wszystko moim zdaniem w jakiś sposób broni.
Mhm.
No może sobie całą historię opowiadać, a idziemy teraz, ha, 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 jest burza, uciekamy, przebiegliśmy dwie karty, yy, tak, nie zauważyliśmy szałasu, bo była
Mhm. Pogoniła nas burza, ominęliśmy szałas, w którym mogliśmy znaleźć amunicję.
Mhm.
straszna burza i tak dalej. To wszystko wydaje mi się, że to jest świetnie, świetnie klimatyczne. No i dla mnie to mówię, no oprócz chyba perwersyjnie brzydkich kobiet namalowanych na tej
Znaczy wiesz, cały ten styl, to, to, tobie jak zwykle dziwne style rysowania się podobają, ale cały ten styl rysunków, on coś w sobie ma, ale uważam, że będzie miał tyle samo zwolenników, co przeciwników.
tobie.
To jest trochę tak, ale jest, są to obrazki jak ze starych książek przygodowych.
Ale nie oddasz mu, ale nie oddasz mu tego. No, teraz taka moda jest.
Jak z jakichś tomków, czy, czy, czy czegoś takiego.
Ja nie wiem, dlaczego nie padło jeszcze hasło Europejskiej Szkoły Komiksu, bo to mi się kojarzy właśnie...
Z windziarzem.
Bo, nie, francuski, belgijski komiks, tak, z, z czymś
Z windziarzem ci się kojarzy.
Tintin.
takim się...
Przygody Tintina na przykład.
Tak.
Mhm.
pięćdziesiąt lat już mają te przygody Tintina. No przecież to widzisz tego Tintina, nie?
No tak.
Jak on biega. No tak. Ja uważam, że super, super ta gra też jest wykonana, bo ona jest śmiesznie, jakby jeżeli chodzi już też klimatycznie, bo ona się trochę otwiera jak książka, masz fajną wypraskę prześwitującą, co też jest...
W której trochę nie mieszczą się karty.
No dobra, ale jest prześwitująca wypraska, Yy, karty są tarotowe, duże. No jest bajerek, no.
No wszystko to jest śliczne i ładne tam, naprawdę.
Jest bajerek, jest.
Tylko że te żetony takie śmieszne.
No ja nie wiem, jakoś tak wasz, zach- wasz zachwyt nad tym wykonaniem troszeczkę mnie niepokoi, bo jednak żetony są strasznie takie badziewne.
Tak, żet- żetony są biedne.
Dobra, żetony są biedne, ale wiesz, ale, ale karty dzięki temu, że są duże, nie tracisz na tej czytelności i funkcjonalności, o której powiedziałeś, czyli są ikony widoczne, a jednocześnie są, nie tracisz tej super grafiki, która tam się jest.
Mhm. Wiesz, ten fantastyczny tor, po którym się przemieszczamy do Eldorado, wygląda jak z gry komputerowej z lat dziewięćdziesiątych wczesnych.
Znaczy super, w mojej. No dobra, tu się, tu się zgodzę, to mogło być ładnie zrobione.
No, tor punktacji nazwijmy to. Je, zajmuje zdecydowanie za dużo miejsca na tym stole. No ale to tak jak ci mówiłem przed nagraniem, to kwestie produkcyjne raczej działają.
Mhm.
Sędzia Dredd. Sędzia Dredd już, już będzie, już jest zapowiedziany, że, że będzie.
A tak, ta, ta sama gra będzie teraz zrethemowana na sędziego Dredda, który idzie po e, <laughs> radioaktyw...
The Cursed, The Cursed Earth.
po radioaktywnych pustkowiach i walczy z mutantami. I to wszystko mi się tak spina. To ma tyle sensu w sobie.
Nie, muszę to zobaczyć, żeby w to uwierzyć.
I teraz te, grafiki, te grafiki, o, której, o których mówię, że te są z lat osiemdziesiątych, to tutaj masz takiego totalnego Schwarzeneggera, który biega w Conanie Barbarzyńcy.
Dobrze, teraz wyobraźcie sobie, że, po, że Windziarz pokazuje wam malutkie obrazki, ale których nie zobaczycie, więc musicie udać się do Google'a, żeby, żeby je obejrzeć. Wow.
No to, to, jest, to, to jest dopiero szninkiel i tego typu rzeczy.
Dobra, jedziemy coś dalej o, o, o tej grze.
<laughs> Spoko, dobra. Y, y, klimat jest, ja uważam, że jest, a mechanicznie to jest taka gierka w postaci...
Tak.
Zarządzania zasobów, zasobami.
Mechanicznie to jest w zależności od tego, w który tryb gramy, parę rzeczy.
Nie, no ustalmy, że, że gramy główny.
Dobrze, na razie gramy, na razie gramy koopa dwuosobowego. Lub trzyosobowego, bo te najmniejsze różnice są pomiędzy tymi dwoma zestawami graczy. Mamy sobie karty przygód. Na karcie przygody, z kart przygód będziemy układać szlak, po którym będziemy musieli przejść i rozpatrzyć kartę jedną po drugiej.
Na kartach przygód mamy rzeczy, które się dzieją, czyli zasadniczo zyskujemy coś, tracimy coś. Zyskujemy coś, tracimy coś. Może to być na pewno się to zdarzy, może wybierz jedną z opcji, która się zdarzy, może
Dostaniesz coś, tak.
Mhm.
opcjonalnie coś się zdarzy.
I szlak, po którym przejdziemy, zawsze będzie miał sześć kart długości. Wygląda to w ten sposób. Gramy na dwie osoby. Ja dostaję sześć kart, Windziarz dostaje sześć kart. Gramy trzy karty. Ja kartę, Windziarz kartę, ja kartę, Windziarz kartę. I układamy szlak po numerkach, który, które na tych kartach są. Układamy je rosnąco. Przechodzimy przez ten szlak, znaczy przed wyjściem na szlak jemy śniadanko.
Tak, prze, przechodzimy, to znaczy, no robimy to tak, żeby przejść, bo może się zdarzyć, że nie przejść.
<laughs> Tak, no.
No bo może, może być tak, że ktoś umrze i, i będzie przykro. E, czyli tak, z sześciu kart gramy po trzy, układamy szlak, przechodzimy po nim.
Później gramy drugą połowę rundy, w której te pozostałe trzy karty gorsze, których nie chcieliśmy zagrać wcześniej, teraz już musimy zagrać. I teraz układamy je w kolejności, w której je zagrywamy, a nie w kolejności cyferek, które na tych kartach są.
Co jest istotne w tym zagrywaniu kolejności, to to, że nie tylko tracimy i zyskujemy zasoby na tych kartach, ale są tam też trochę takie kombinacje, opcje, które pozwalają nam troszeczkę pokombinować, na przykład przeskoczyć następną kartę albo zamienić dwie karty miejscami, więc to, w jakiej kolejności one będą zagrane i w którym momencie ja się dowiem, co zagra ten drugi, czy tam ten trzeci, ma znaczenie na to, w jakiej kolejności ja powinienem zagrywać karty i co, jakie są, jakie są możliwości.
I co się wydarzy? Albo co położę, dokładnie, nie? No.
I teraz tak, jak wieczorem wychodzimy na szlak, to znowu jemy kanapki, zmniejsza się to, ile jedzenia mamy i idziemy. I
Tylko że tutaj karty wykładamy w ten sposób, że wykładamy, tak jak powiedziałeś, niezgodnie z numerkami, tylko to sobie już układamy tak, jak chcemy przechodzić. Czyli ktoś kładzie pierwszą kartę i drugi, trzy, drugi albo trzeci y, odpada na, na tę kartę, tak?
I tę sekwencję powtarzamy do skutku, czyli albo A. Dojdziemy do Eldorado, B. Umrzemy.
Tak, bo jedną z, z ikonek jest możliwość zapłacenia jakiegoś kosztu, przeważnie dosyć ciężkiego, i poruszenie się na jednej z tych kart, do których idziemy, tam ile tam ich jest? osiem?
dziewięć.
Tak, bo możemy stać w miejscu i się kisić, i polować, jeść, polować, jeść, umierać i, i, um, i
Dziewięć kart. No czasem tak się zdarza na wycieczkach.
Mm.
umrzeć nie ruszając z miejsca. To jest możliwe teoretycznie.
No i co? I co? Większość decyzji, które będziemy musieli podejmować, właśnie polegają na zarządzaniu zasobami, których są tak naprawdę trzy. Bo mamy zdrowie naszej drużyny, mamy jedzenie, które jest potrzebne nam dlatego, że się kończy, i mamy amunicję, której jest niewiele.
No i mamy trzech ziomków, którzy każdy potrafi coś innego. Jeden potrafi liście, drugi potrafi kompasy, a trzeci potrafi...
Kompasy?
Co on potrafi?
Nie, no mamy kartografa, survivalistę i gościa, który potrafi zrobić szałas.
I tak, i domkowego mamy, tak? I czasami oni muszą zginąć, bo to też jest bardzo fajna rzecz. To tak trochę jak w Indiana Jonesie. Indiana Jones, nieważne kto z nim był, ale to on łapał tego grala, to on łapał tą, tą czaszkę. Tam nie było nikogo więcej. Wszyscy inni byli tylko jego...
Tak jest, bo, bo to jest istotne, że tak jakby idziemy drużyną, ale to nie jest tak, że każdy z graczy to jest jeden z członków tej
Tak.
Tylko drużyna też jest wspólna.
drużyny, tylko drużyna jest wspólna i drużyna jest, ej, jak to się ładnie mówi, expandable.
Drużyna to zasób, no.
Tak, bo wystarczy, żeby jeden ostatkiem mścił się doczłapał.
Więc ci pozostali również są zasobami, które również można wydać na przykład, żeby nakarmić tego pierwszego.
Czasami kogoś trzeba, <laughs> czasami kogoś trzeba zjeść, nie?
I teraz tak, na przykład mamy kartę, która każe nam zapłać szałas, żeby nie umrzeć bardziej. I żeby zapłacić szałas, muszę albo odrzucić kartę, na której jest szałas, a mogłem ją zdobyć wcześniej w trakcie rozgrywki, albo, albo zmęczyć człowieka, który potrafi robić szałasy, albo bardzo zmęczyć kogoś innego.
Albo zmęczyć szałasowego. Tak, czyli zabrać jakby life pointa jednego albo dwa life pointa.
Czasami, tak, czasami męczy się aż do śmierci. W sensie jest to jego ostatni wyczyn,
Dokładnie.
No i widzicie ile, widzicie ile klimatu, on, on...
postawienie tego szałasu.
To, jak, to może jak DiCaprio w tym w The Revenancie. <laughs>
No.
E,
O, można, można, można by to w zasadzie minimalnie przetematowić na Revenanta.
No bo by...
Po prostu byłoby tak jakby zimniejsze wydarzenia, ale
Dokładnie.
no tak, można by to zrobić spokojnie. No właśnie, i tak naprawdę cała gra to jest, to są, to są wybory, tak? Czyli wybieramy, każde, praktycznie każda karta, <clears throat> począwszy od tego, jaką kartę zagramy, tak? Czyli co, w jakiej sekwencji będziemy rozgrywać, do momentu, do, do tego, do, po to, że na każdej karcie praktycznie mamy przeważnie jedną, dwie lub nawet trzy, czasami cztery opcje.
<laughs> chyba że właśnie na przykład jest
Chyba że jest jakaś straszna rzecz, tam nie ma żadnych opcji, tylko po prostu jest.
Zepsute jedzenie, po prostu strać jedzenie.
<laughs> Tak, po, no, no ale to...
I twoją łamigłówką jest to, jak tej karty się pozbyć i jej nie rozpatrywać, skoro
Tak, albo ja...
przez, prze, przeskoczyć ją żabą.
muszę ją zagrać. Na przykład.
Lub y, zmęczyć y, szałasowego. <laughs> No, w każdym razie y, cała gra to taka właśnie łamigłówka, jak to zrobić. I w przypadku tutaj gry na dwie y, lub trzy osoby, bo te zmiany, y, które, o, o których powiedział Ciuniek, są niewielkie tutaj, um, mamy tutaj znaczy taką pewną decyzyjność. To też ważne jest to, że oczywiście nie mówimy, ej, słuchaj, mam kartę numer dwadzieścia osiem i teraz bym na niej jest to, to, to i to. Nie pokazujemy sobie kart.
Ale nadal gramy kooperacyjnie, bo ja mam na przykład kartę, która pozwala przeskoczyć inną kartę, więc ja ją zagram na tyle wcześnie, żeby ten drugi, jeżeli ma coś strasznego na ręce, to postarał się położyć to zaraz za tą kartą i tak dalej.
Tak.
I teraz tak, teraz moje skojarzenie, które jest dale- dalekosiężne i dosyć abstrakcyjne, ale ta gra jest dla mnie, ta, ta gra jest dla mnie taką lepszą wersją The Grizzled, Wiarusów.
To będzie źle. No już mi to mówiłeś. Ja...
Bo Wiarusi to też jest gra kooperacyjna, w której chcemy zagrać karty w odpowiedniej kolejności i nie zginąć.
Tylko że w, tylko w tej grze da się nie zginąć.
Tylko w tej grze da się nie zginąć i nie jest tak przeraźliwie losowa jak tamta.
Znaczy tutaj właśnie dzięki temu, szczególnie właśnie ja mam takie wrażenie w grach trzyosobowych, kiedy mamy tych kart, kiedy mamy sporą wiedzę i jakby możemy sobie, takie wrażenie jest przynajmniej, to nie jest fakt, to jest wrażenie posiadania większej kontroli, bo tam nie ma większej kontroli, tylko się ma wrażenie większej kontroli w przypadku gra, gier trzyosobowych, bo masz dużo tych, tych możliwości, tych kart i tak dalej, wyłożenia tego, bo dostajesz cztery karty, położysz dwie z nich, tak?
Tutaj, tutaj się wetnę i nie zgodzę, bo według, według mnie większa kontrola jest na dwóch graczy niż na trzech, bo część, częściej jest, częściej jest twoja tura.
Bo, bo, bo mamy większą... Pojedynczy gracz ma większą wiedzę.
Zgodzę się z tobą, tylko że na trzy osoby mam wrażenie, że y, statystycznie większe szanse są, że każdy będzie miał jakąś dobrą i złą kartę. Znaczy dobra, z moich, z moich, moich, znaczy z moich gier na trzy osoby miałem wrażenie, że jest łatwiej. O.
Wydaje, a mnie wydaje się, że matematycznie łatwiej jest, łatwiej jest kontrolować to, że nierówno się rozłożą dobre, złe karty pomiędzy graczy, jeśli jest nas dwóch
Oczywiście, że tak.
Mhm.
i możemy na przemian kontrolować.
Zgadzam się z tobą, tak.
Im więcej kart w jednej ręce, tym bardziej można je balansować.
Ale, ale mówię, w moi, z moich gier zawsze mi się wydawało, że na, cztery, na trzy osoby było prościej.
Mhm. Z czego ładnie wynika, że na dwie i na trzy jest podobnie w ogólnym odczuciu, zależnie od tego, kto...
Podobnie. Tak. Tak. I tutaj właśnie warto trzeba powiedzieć o tym, że ta gra y, bardzo mocno zmienia się, jeżeli gramy grę solo, czyli de facto, no nie oszukujmy się, ta gra była stworzona, wydaje się być na, na grę solo, tak?
Nie przesadzałbym, że bardzo, bardzo. Znaczy, bo dalej, jak gramy solo, dalej układamy szlak, który ma długość sześciu kart i ogólne zasady pozostają te same. Tylko trik jest taki, że tak jak...
I tak jakby jest coś w rodzaju bota. W sensie tego drugiego gracza
Tak.
Automy, tak.
zastępuje dociąganie kart po prostu ze stosu.
No, wiecie, czasami gracie z, taki, z takim człowiekiem, który <laughs> zachowuje się jak element losowy w grze i chociaż jakbyście z nim nie rozmawiali, to ruchy wykonuje losowe. I ta gra to symuluje, gdzie y, działa ona w ten sposób, że ja jako gracz dostaję sześć kart i gracz wirtualny też dostaje sześć kart. I on gra dwie, ja gram dwie. Ja gram jed- on gra jedną, ja gram jedną. A później w drugiej połowie rundy ja mam zagrać trzy, on ma zagrać trzy i decyduje, w jakiej kolejności będziemy te karty wykładać. I tutaj właśnie zamienia się już... Jest to dalej ta łamigłówka o zarządzaniu zasobami, ale dochodzi taki element push your luck, czyli a jakbym teraz, a jak z wierzchu talii mi teraz podejdzie coś dobrego, to będę szczęśliwy. I czy zaryzykuję, czy nie.
Tak. I wydaje mi się, że na jedną osobę to tutaj bym się zbliżał bardziej do tych wiarusów, bo masz taką sytuację, gdzie, gdzie tutaj sobie kontrolujemy, tak?
Mhm.
Czyli na przykład widzę, mamy tyle i tyle naboi, mamy tyle, tyle i tego, wykładam kartę, mogę sobie nawet przy...
No tak, wiesz, przede wszystkim jak grasz z myślącym współgraczem, to jak ja doprowadzę swoją kartą do tego, że jesteśmy na krawędzi, to on jest w stanie wybrać kartę, która nas nie dobije.
Tak. Widziałeś jak na krawędzi takiej, nie?
Mhm.
Że tam pandemik, nie?
No. Tak jest. To on jest w stanie wybrać, no czasami nie jest w stanie, ale przeważnie jest w stanie wybrać kartę, która nas nie zabije.
Ale tak.
No ze stosu będzie albo nie będzie.
Mówiąc krótko, będzie chciał, będzie nam pomagał, tak? Natomiast w grze solo mogą zdarzyć się sytuacje, w której świetnie będę chciał zaplanować sobie pewne rzeczy i to, co planuję, jakąś kontrolę mam, ale gra mi mówi, no sorry, no, no Roy, mu, Roy musi odejść, tak?
No życie.
<laughs> Czyli ten domkowy jakiś tam i tak dalej, tak? Także y, może zdarzyć się sytuacja, w której, y, w której w grze solo y, no przegrywa się, po prostu się przegrywa, bo to gra cię mocno kopie i to niekoniecznie dlatego, że ty bardzo źle grasz, tylko dlatego, że po prostu ten dociąg, ten dociąg był tutaj słaby. I tu mam...
Ale w, ale w wersji solo trwa to na tyle krótko i gra się sprawnie, że nie mam z tym problemu.
Ale z drugiej strony satysfakcja jest większa, wiesz o co chodzi, bo satysfakcja jest na tyle duża, że
Tak.
No jest to po prostu trochę inny charakter rozgrywki, że tutaj jest, tu jest bardziej planowanie, tu, tu jest bardziej push your
wiesz co, bardziej przypomina mi pasjansa.
Piętaszka.
luck.
Piętaszek, no piętaszek tak, ale jakby pasjansowo, tak, czyli potasowałem karty, no miałem pecha, tak.
Mhm.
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 Ja takiego pasjansa bardzo często stawiam dla dzieci śmiesznego i tam się może zdarzyć, że masz takiego pecha, że nic ci nie wyjdzie, nawet sekundy, nie?
No wiadomo, no nie masz asów, to nie masz asów. Bez asów nie poukładasz.
Na przykład, nie? Niech będzie. No i jeszcze wariant, który Ciuniek jakoś tak po, chyba ty polubiłeś.
A bo tak, tak mijamy, mijamy to. Jest jeszcze wariant dwuosobowy wyścigowy, w którym ja dostaję sześć kart, i jestem pierwszym graczem, windziarz dostaje sześć kart i jest drugim graczem. I teraz gramy w ten sposób, że układamy dwa szlaki. Jak zagrywam kartę, to wybieram, czy dokładam ją do szlaku górnego, czy dolnego. No i tak sobie układamy, układamy. I jak ułożymy dwa szlaki, to jeden z graczy, gracz pierwszy wybiera, którym szlakiem idzie, a gracz drugi idzie tym, którym nie poszedł pierwszy. Co przekłada się na to, że gracz, który wybiera jako pierwszy, będzie chciał ułożyć szlaki o różnym poziomie trudności, czyli żeby jeden był usłany różami, a drugi cierniami, a ten drugi gracz będzie chciał...
Nierówne. K dwa i Baba Góra i ten, jakaś tam Babia Góra na przykład, nie?
A drugi gracz będzie chciał, żeby te oba szlaki były tak samo przykre do przejścia, żeby nie nadział się na jakąś minę. Później role się zmieniają, first player przechodzi i gramy tak do momentu, aż wszyscy nie umrą, bo ciężko jest dojść, jak obaj gracze...
Właśnie chciałem powiedzieć, że no, ja w ten wariant z wami nie grałem, więc nie mogę powiedzieć, jak to jest w praktyce. W teorii brzmi jak, no jeżeli do tej pory we dwóch się staraliśmy i tak nie zawsze się udawało, a teraz się staramy się wsadzić sobie ten kij w szprychy, to brzmi jak spora umieralność.
Znaczy, to jest troszeczkę inny, inny typ gry, yy, ale dalej jakby zostawione jest ten, to serce tej gry, tak mam wrażenie, że dalej serce to jest yy, pokombinuj sobie tak z zasobami, tak, no pokombinuj, zasob- znaczy, bo tu są jakby dwie, dwa elementy.
Mhm. Nie umrzyj.
Kombinowanie z zasobami i ten push your luck, czyli a nuż
A tak, bo jednym z efektów karty yy, może być to, że dołóż losową kartę na koniec szlaku i zobacz,
dołóż
Wie- więc to nie jest tak, że jak gramy z ludźmi, to, to nie ma żadnych losowych efektów.
co się stanie.
niespodzianek.
Są, jasne są.
Ale bardziej mi chodzi o to, że, że wiecie, że takie, gdyby to było takie stricte zarządzanie, zarządzanie zasobami, no to mogłoby być takie trochę nudne, policzalne, yy, przygnębiające, że no nie da się, bo taki wyszedł set kart. Przez to, że trochę jest tego pusha, załóżmy, kończymy rundę i liczysz, dobra, w następnych sześciu niech będę miał pierwszą kartę, która da nam coś, na przykład, nie?
Jedzenie.
I nam to, bo nam to ura...
Da nam jedzenie, bo właśnie zeżarliśmy ostatnie.
dokładnie, zeżarliśmy ostatniego <laughs> gościa.
Ostatniego człowieka, który nie musiał dojść do końca.
Nie, ale wiecie, o co mi chodzi, że jest tutaj trochę takiej tego typu y, zabawy. Y, dobra, jakieś to przemyślenia możemy już chyba, tak?
Mowa,
Znaczy,
Przemyślenia?
mowy, mowy końcowe.
ogólna moja mowa końcowa jest taka, że jak siadałem do tego, żeby zagrać, jak mi to podsunęliście, to tak popatrzyłem.
To nie wierzyłem.
Nie, no nie wierzyłem, nie. Szczerze stwierdziłem, ej, to będzie takie, ta, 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 takie smutne żonglowanie żetonami i no dobra, no zagram. Trzeba, to zagram. Ale wydawało mi się, że, że to będzie totalnie, ze, totalnie zero ekscytacji.
Nie trzeba.
A, i właśnie dopiero teraz mnie uderzyło, że no, proste, że mamy talię kart, w której nie ma żadnych duplikatów, że wszystkie karty są różne, ale też czujesz, że są różne. Czyli jak masz te nicienie nieszczęsne, to one funkcjonalnie działają, działają jak jakaś inna karta, która ci zabiera zdrowie albo na przykład amunicję, ale są, ale nie wiem, one, karty są na papierze, jakbym spojrzał, to one nie różnią się bardzo od siebie, ale, ale się różnią.
Piranie są kozackie.
Mam takie wrażenie, że się różnią i, i to jest fajne po prostu.
No, ja powiem w ten sposób. Ja y, nie będę ukrywał, bo ja mam angielską wersję od ponad roku, czy tam półtora i grałem ją dużo wcześniej niż wy. Ehm, ale ja założyłem, że to jest gra solo, więc <laughs> stwierdziłem, że po co wam gra solo. Żaden z was nie lubi grać solo, więc nie ma sensu e, jakoś tam specjalnie pokazywać wam. Mnie się ta gra bardzo podobała, jak się dowiedziałem, że będzie polska wersja, wiem, że kilka, kilku polskich wydawców o to się starało, stwierdziłem spoko. Jest w Polsce grupa osób, które lubi grać solo, a ta gra jest dobra po prostu solo. To jest dobry pasjans, naprawdę dobry pasjans. I sprawdza się też jako kooperacja na dwie, na trzy osoby, ale na B G G nawet jest napisane, że chyba best jest one. Tam jest to tak, tak jest yy, napisane.
Nie wykluczam.
I yy, no i w, uważam, że jeżeli ktoś lubi grać solo, to ta gra sprawi mu frajdę, szczególnie, że Piętaszek jest out of print i prawdopodobnie już chyba nigdy Friday się już nie pojawi.
Mhm.
Yy, jest aplikacja na Friday, no ale wiesz, nie każdy lubi ten, niektórzy lubią sobie po prostu wyłożyć karty, poczuć i tak dalej, i tak dalej.
Ale jest aplikacja. Jest aplikacja. Wiem, to jacyś dziwni ludzie.
Więc ja bardzo rekomenduję tę grę do grania solo, a jednocześnie podoba mi się w wariancie dwu- czy trzyosobowym. Podoba mi się to, że można sobie zwiększać, zmniejszać poziom trudności. Podoba mi się mega graficznie. Podoba mi się ten klimat, że czuję, że Kanakonda, czuję, że Puma i czuję, że szałas opuszczony, opuszczony szałas i tam coś fajnego się znalazło.
Nicienie.
E, bardzo to jest spoko. E, no i co muszę przyznać, że, że wykonanie też mi się bardzo podoba, także dla mnie to jest jedynka. Jakby mam, nie pozbyłem się angielskiej wersji, a jeżeli coś u mnie się nie pozbyłem się czegoś, to znaczy, że to jest dobra gra.
Podły ten widziarz, wszystko po prostu zabrał.
Tak, wszystko powiedział. No to ja tu mogę tylko powiedzieć wrażenia, więc zaskoczy...
Nie macie angielskiej wersji, tego nie powiedzieliście, nie mogę powiedzieć.
Zas- zaskoczyło mnie to pozytywnie. Znaczy wydawało mi się, że to będzie zupełnie takie do odklepania, do zagrania, do powiedzenia, no może być gra całkiem niezła. I jest to całkiem niezła. Znaczy no, dla mnie tak. Oprawa graficzna jednak nie jest tutaj jakimś wielkim plusem. Dwa, ja nie gram solo. Z, z definicji nie gram solo, więc no, powiedziałeś.
Tak, powiedziałem to.
Właśnie, to w sumie Ciuniek miał rację, to ja już, to ja już nic dodać więcej.
<laughs> Ale podobało ci się. Mi, mi, zaskakująco dobra gra.
Tak, zaskakująco, zaskakująco tak. To nie jest, to nigdy nie będzie, wiesz, wow, bo po prostu nie gram w tego typu gry.
Wow. No dobra, ale wiesz, ale wyobraź sobie czasami jadę pociągiem na przykład, nie?
Wyobrażam sobie, że, że w sytuacji, kiedy tak jakby nie mam do...
To nie mam, nie mam miejsca na rozłożenia toru punktów.
Nie, no jedziesz Intercity, masz, możesz sobie siąść przy tym tym.
To mogę liczyć na palcach.
Możesz punkty sobie położyć na tą kartę i sobie przekładać po prostu jak przechodzisz, tak?
<laughs> Mogę.
Tak, wyobrażam sobie sytuację, że nie mam standardowych gier, w które gram, to leży obok i to nie jest tak, a, wolę porozmawiać <laughs> niż ten, tylko mogę to wziąć i, i w to zagrać.
To jest trzydzieści minut grania.
Tak.
To można sobie zagrać z żoną, z kolegą, spoko, takie na, na wiesz, nie?
Co, co najwyżej. Także okej.
Znaczy, jak, jak dla mnie spełnia podstawowy warunek gier kooperacyjnych, czyli przez większość rozgrywki mam...
Jest okej.
Wymusza
Prze,
Nic nie...
kooperację.
przez większość rozgrywki mam wrażenie, że umrę i tra- całkiem mnie to czasem emocjonuje i to jest fajne.
I nie, i nie ma tu alfa.
Absolutnie.
Jeżeli się gra w dwie osoby, nie możesz komuś narzucić, bo nie wiesz, jakie ma karty, więc możesz co najwyżej...
Mhm.
I to też to, to, to ograniczenie mówienia jest bardzo spoko, więc bardzo to jest dobre.
Już myślałem, że powiesz, że spełnia warunek gier kooperacyjnych, czyli nie odzywa się do siebie.
<laughs> To nie, to czek.
Drugi raz, drugi raz chwalimy kooperację, to się, się, się stało, zepsuliśmy się chyba takim.
Nie, albo gry kooperacyjne w końcu zrobiły się dobre.
Ja? Ja to się w ogóle zepsułem growo. Ale o tym będzie kiedy indziej.
Spoko. To co, polecamy?
Polecamy. A, nie powiedziałem, że jeden, ale myślę, że wynikało to z tego, co mówię.
Mhm.
Dobra. No to Zaginiona Ekspedycja. Bardzo się cieszymy, że się pojawiła w Polsce. Bardzo Was zachęcamy do spróbowania, bo naprawdę y, warto. Także od nas trzy jedynki. Mówili dla Was
Ink.
Ciuniek.
i Windziarz. Dzięki i do usłyszenia.